Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Querko i witam was w moim kolejnym filmie na tym kanale. W tym filmie trochę sobie porozmawiamy na temat właśnie mojego serwerka, jakim jest właśnie OverCore.pl. No słuchajcie, jednak tego serwerka robić nie będę, stwierdziłem, że jednak to nie ma za bardzo sensu, no i po prostu no nie będę miał czasu tak, żeby zająć się tym serwerem tak jak należy, no bo mam wiadomo AfterMC całe na głowie, mam też właśnie dużo spraw prywatnych, wiadomo, każdy ma jakieś tam swoje sprawy tak prywatne, no i po prostu no nie będę w stanie z tym serwerem się tak zająć tak jak należy, więc stwierdziłem, że to, co zostało zrobione na tym właśnie serwerze OverCore, czyli tam jest mapka, tam jest właśnie cała paczka pluginów na Mega Dropa, wszystko to po prostu udostępnię dla was. Jeszcze się zastanowię, za jaką cenę, co i jak. Też możecie sobie propozycje dawać, czy na przykład, nie wiem, wrzucić tą paczkę całą Mega Dropa na rynek razem z mapą, czy mapę oddzielnie może. No nie wiem, jeszcze się zastanowię właśnie jak to rozegrać. Natomiast właśnie jeśli chodzi o tego Overcore'a, no to po prostu jest temat zamknięty póki co, no i raczej się nic nie zmieni, czyli po prostu zawieszam totalnie projekt. Tak właśnie nieraz wychodzi, że nieraz się właśnie coś robi, poświęca się na to dosyć dużo czasu, a później się po prostu dochodzi do takiego wniosku, że po prostu nie miał sensu. Ale drugą rzeczą jest to, że jestem aktualnie tutaj właśnie administratorem, w sumie to head adminem, tutaj mam rangę akurat na tym trybie. No ale też jestem tutaj właśnie deweloperem całej tej sieci, tego właśnie serwera bhc.pl, na który was bardzo serdecznie chciałbym zaprosić, ponieważ właśnie jest to super serwer, taki po prostu PvP. No aktualnie jesteśmy na Sky PvP, ogólnie przed świętami albo w czasie świąt właśnie wystartuje box PvP. No ja tam jestem właśnie deweloperem, piszę tam właśnie pluginy, no i naprawdę szykuje się mega, mega dowalona edycja. Ogólnie już teraz właśnie tutaj gra po 100 osób dziennie, ale myślę, że jeżeli wystartuje właśnie ten box PvP, no to będzie po 300 osób, myślę, lekką ręką. Także no zapraszam was na ten serwer po prostu. No bo po prostu ja czuję się, jakby to był mój serwer typowo, no ale też właśnie taki układ mi odpowiada, bo no nie muszę się aż tak właśnie bardzo angażować. No cóż, także po prostu zapraszam was na ten serwer, no bo tutaj właśnie będę grał na pewno. No raczej na multikoncie, ale myślę, że moje multikonto każdy zna, jest to po prostu afterowy, więc możecie mnie pewnie znaleźć na właśnie tym serwerze. No i też pewnie z tego serwera będę nagrywał jakieś odcinki, także jako widzowie możecie się na jakiś odcinek u mnie po prostu załapać. Także słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o takie właśnie sprawy informacyjne. Także trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemano!